Znalazłem to u siebie w szpargałach, wykorzystując ten czas porządku, na obrazek Dobrego Pasterza. Na pierwszym roku seminarium na tym obrazku zapisałem słowa: Jesteś stuknięty, jeśli myślisz o kapłaństwie. To okropna robota, płaca byle jaka, a godziny pracy całkiem do niczego. Ludzie nie tylko cię nie szanują, ale jeszcze patrzą na ciebie z góry. Jeśli nie będziesz kochał Boga, wykończysz się. Pamiętaj, nie usłyszysz żadnych fanfar i przez większość życia będziesz cieślą, a nie kapłanem. Jakże wielkie znaczenie nabierają te słowa w tą niedzielę Dobrego Pasterza. Mogę powiedzieć, zgadzają się w 100%. No właśnie ja, ty, cały Kościół dzisiaj patrzymy i będziemy patrzyli cały ten dzień na Jezusa, Dobrego Pasterza. I ta niedziela nam przypomina, choćby w liturgii słowa, co ten dobry pasterz dla nas uczynił, że poniósł mękę, śmierć i dla nas właśnie zmartwychwstał. Dał nam przykład. Ale jesteśmy w tą niedzielę zaproszeni do tego, aby wejść na nowo na tą drogę, którą On nam wytyczył, nową drogę. Tak się składa, że znajdujemy się w starej części domu, a za moimi plecami będzie przejście do nowej części. Ale to jeszcze trochę potrwa. Dla nas, ludzi wierzących, to przejście już się dokonało razem z Chrystusem w Jego przejściu właśnie przez mękę, śmierć do chwały zmartwychwstania. Otworzył nam tą drogę przez krzyż. Droga była zamknięta, tak jak ta. On ją otwarł, byśmy weszli do nowego życia. Jesteśmy zaproszeni jako Jego uczniowie, by wejść na tą drogę przynajmniej duchowo, przede wszystkim przez nasze nawrócenie, chrzest już się to dokonało, ale też żebyśmy przede wszystkim Go zaczęli słuchać, abyśmy stali się Jego uczniami, abyśmy zasłuchali się w Jego Słowo i pozwolili Mu się prowadzić, a przez to poznali Go jeszcze bardziej. To, co pisze Piotr, jako naszego pasterza i stróża naszych dusz. Dlatego to szczególne zadanie pasterzy Kościoła, mnie, każdego kapłana, ale myślę, że tych, którzy odpowiadają za tych, którzy się formułują w różnych stowarzyszeniach, grupach, tak jak na przykład w ruchu Światło-Życie. Wyprowadzać ludzi, wyprowadzać, tak jak pasterz te owce wyprowadza. Tam w oryginale jest, czy w Wulgacie, edukować. Edukować, czyli uczyć ich tej drogi wolności, prowadzić ich na tą drogę wolności.
Życzę Tobie i sobie, który prowadzisz innych, abyś ich wyprowadzał na drogę wolności. Niech to będzie Twoim szczególnym zadaniem, ale pamiętaj, warto znać tych, których prowadzisz po imieniu i o tym imieniu ciągle im przypominać. Imieniu Dziecka Bożego, jakże to ważne dzisiaj na ten czas. Tego otwieraj krzyżem, zwycięskim krzyżem nowe drzwi, nowe drzwi, które prowadzą ku Bogu, tak jak to uczynił dla nas Jezus, dobry pasterz. Życzę Ci błogosławionej niedzieli i spotkania z dobrym pasterzem w Jego Słowie i Eucharystii.